Witajcie, drodzy widzowie. Dzisiaj zapraszam Was na oglądanie, jak wygląda codzienna zimowa rutyna przy gęsiach, kaczkach i kurach. Czyli zaczniemy od godziny 7, mniej więcej 15, kiedy wypuścimy nasze ptaki na zewnątrz, chociaż jest taka pogoda, że tylko skorzystają z tego gęsi i prawdopodobnie tylko jedna kaczka. Ale cóż, kacznik trzeba otwierać, więc chodźcie ze mną. Zobaczcie, na dworze mamy minus 8 stopni, jest 7:15, więc idziemy otwierać kurnik. Pies już gotowy do wyjścia. Może dlatego, że <laughs> ubrałam buty, a rano zwykle wybiegam w klapkach, ale dzisiaj buty są niezbędne, ponieważ, słuchajcie, nasypało sporo śniegu, a będę wymieniać słonecznik u ptaków i muszę się tam przez te zwały śniegu dostać. U ptaków, czyli u sikorek i wróbli. Dlatego mam butki, a jak pies zobaczył buty, to znaczy, że spacer. To idziemy, słuchajcie, do mojego kacznika. Zapalamy światełko. I mamy całe towarzystwo. Teraz otworzymy kurki. Teraz mogę coś powiedzieć, bo gęsi już sobie troszkę poszły, więc jest troszkę mniej hałasu. Jak widzicie, moje kaczki nie są zbyt chętne, żeby wybiegać. A zobaczcie w ogóle, co tu się dzieje w tych pojemnikach z wodą. To, co musimy zrobić w pierwszej kolejności, to musimy tą wodę dzisiaj powymieniać.
Teraz będziemy przygotowywać jedzenie dla kurek. Zaczniemy od buraczków. To są takie duże buraki, które mi zostały. Ciężko jest je ugotować, bo są dość duże, więc pokroimy je na plasterki i obłożymy olejem, obtoczymy w oleju i do piekarnika, żeby zrobiły się miękkie, bo zauważyłam, że kurki zdecydowanie bardziej wolą buraki gotowane od buraków surowych. Więc te buraczki sobie trochę podpieczemy, żeby zrobiły się miększe. Później je rozdrobnimy i będzie wieczorkiem na jedzenie dla kur.
Także tutaj zajmujemy się teraz buraczkami. To są buraki z mojego ogródka. Sporo miałam naprawdę takich dużych okazów, co mnie bardzo cieszy. Te małe poszły do słoiczków, ale te duże zostały właśnie na potrzeby karmienia ptaków. Moje kury akurat buraki lubią, one się bardzo cieszą, ale doświadczalnie właśnie zauważyłam, że preferują jednak buraki ugotowane. No będą te pieczone, ale efekt będzie ten sam. Już nie mówiąc o tym, że zdecydowanie szybciej to pójdzie niż próba ugotowania w całości takiego buraka, bo ugotowanie w kawałkach nie miałoby sensu. Więc buraczki mamy ugotowane. Teraz je włożymy do michy, zalejemy olejem. Zrobił nam się bałagan, bo to też nie myłam tego jakoś bardzo dokładnie, to idzie w końcu dla kur. I będziemy tutaj olejować te buraczki. Zaolejujemy i pójdą zaraz do piekarnika. Niestety teraz przez to, że jest zima, zimno, jest dużo śniegu, kurki w 100% polegają na tym jedzeniu, które dostaną. Więc no, trzeba im dostarczać zdecydowanie więcej tego jedzenia niż latem. I przede wszystkim powinno być jednak dość urozmaicone, jeżeli chcemy mieć dobre jaja i zdrowe kury. Kury teraz szczególnie muszą dobrze jeść, bo jest zimno. One jednak w tym kurniku troszkę marzną, mają mało słońca, więc jedzenie jest naprawdę kluczowe, żeby ptaki były zdrowe, żeby nam nie padały, żeby nie było niepotrzebnych strat i przede wszystkim, żeby były jajka i nie tylko zdrowe, ale żeby były i było ich mimo zimy dosyć sporo. Dobrze, a teraz zajmiemy się jedzeniem, które za chwilę zaniesiemy kurkom. To będzie rozdrobniona dynia. Tutaj mam akurat dynię Muscat de Provence, czyli dynia muszkatałowa, bardzo smaczna dynia. Ale żeby kury łatwiej i chętniej z niej chciały skorzystać, to też zaobserwowałam, że zdecydowanie lepiej będzie, jeżeli ta dynia zostanie rozdrobniona. Więc na tym etapie troszkę ją poobieram ze skóry, tak zgrubnie. Nie będziemy się tutaj strasznie dokładnie tego robić, szczególnie, że tej dyni naprawdę mam sporo. Takie kawałki wkładam tutaj do takiego rozdrabniacza.
Dyni naprawdę urosło mi bardzo dużo. To jest najmniejsza właściwie dynia, bo mam naprawdę takie 13-15 kilogramowe, nawet sama nie wiem, co z nimi zrobię. I tu mamy już pierwszą porcję i będziemy rozdrabniać. O, tu jeszcze został kawałek. I takie kawałeczki wrzucamy do michy. To wróci z powrotem i robimy dalej. Razem z tymi pestkami, razem z tym środkiem, kurki to już sobie co będą chciały, to wybiorą. Dyni mam tak dużo, że nawet jak będą jakieś straty, naprawdę zupełnie nic się nie zadzieje. A dynia jest jednak sporym źródłem witamin dla kur, więc nie będziemy, zresztą nie tylko dla kur, dla ludzi też, więc nie będziemy tutaj im żałować. Niech sobie jedzą takiej dyni. Powiem, że naprawdę są w stanie taką dynię zjeść bardzo chętnie. Jedzą jej w sumie bardzo dużo. Praktycznie codziennie im taką dynię przygotowuję, zwłaszcza teraz, kiedy jest śnieg i nie mogą sobie tam za bardzo na zewnątrz grzebać. I dlatego też właściwie głównie z powodu ptaków hoduję bardzo duże ilości dyni i również cukinii. Cukinię to najczęściej przekrawam po prostu na pół i zostawiam w kurniku. Taką cukinię to jedzą zwykle zaczynając od środka, czyli wyjadają pestki, które bardzo lubią, a dynię wolą jednak w takiej postaci rozdrobnionej. Tutaj może pokażę Wam zdjęcie. Za chwilę zobaczycie zdjęcie, ile miałam w tym roku, no w zasadzie już w zeszłym roku cukinii i dyni. Było tego naprawdę dużo. Nie wiem nawet, czy jestem w stanie to zużyć. Jeżeli nie, to to wróci po prostu na grządki i się skompostuje, więc żadnej straty nie będzie. Ale przez to, że jednak te dynie i cukinie są źródłem jedzenia i w postaci takiej świeżej, kiedy są jeszcze młode, miękką skórkę, to nawet kaczki i gęsi bardzo lubią właśnie te dynie i cukinie, tak wyjadają wtedy je dosłownie w całości. Natomiast kiedy już są dojrzałe, no to głównie jedzą to kury Tam kaczki i gęsi tak nie przepadają, ale to żadna strata, bo kury naprawdę dużo są w stanie tego zjeść. Jest ona dla nich naprawdę bardzo wartościowa. Tutaj musimy pozabierać te wszystkie pojemniki. Jak widzicie, podlewaczka z wodą już stoi i będziemy tą wodę tutaj wymieniać. Wchodzi tutaj dość sporo wody, ale jest to potrzebne, bo przy takiej ilości ptaków rzeczywiście ta woda jest zużywana. Nalejemy, no taki system półprofesjonalny, bardziej profesjonalny byłby kran, ale on niestety o tej porze roku w takich temperaturach nie działa, więc musimy posługiwać się podlewaczką, ale mogę też oczywiście chodzić z wiaderkami do kranu w kuchni, czy też w łazience. Ale na dzisiaj wybrałam wersję z powodu tego, że nagrywam właśnie z podlewaczką. Dwa pojemniki są. Nie czyszczę tak bardzo dokładnie tych wiader i tak zaraz będą brudne. Zrobię to dopiero po południu. Wtedy rzeczywiście pójdę z wiadrami do łazienki i te wiadra wszystkie na wodę wymyję i nalejemy już wtedy w kuchni świeżej wody. Tutaj musimy to wszystko powylewać, powymieniać, a jedno wiaderko zostawimy na zewnątrz, ponieważ drzwi od kacznika zamykam. Zostawiam tylko taką małą klapkę. Przez tą klapkę gęsi się wprawdzie mieszczą, ale nie przepadają tam chodzić, więc żeby mogły jeść i pić, to wystawimy im po prostu jedzenie na zewnątrz i jedno z wiaderek również pójdzie na zewnątrz, właśnie dla gęsi. To jeszcze pójdzie do kacznika. A to wiaderko zostawimy tutaj. Jeśli gęsi zechcą się napić, to się napiją. Niestety baseniki są na tą chwilę nieczynne, pozamarzane, ale może jeszcze podejmę próbę odkucia tego lodu, żeby nalać ciepłej, świeżej wody. Przede wszystkim wody, żeby tam była woda, a nie lód. No dobrze, woda jest. To jeszcze zaniesiemy do kaczek i zajmiemy się karmieniem. Tam jeszcze jest, tutaj mam pojemnik dla kur umyty i sypiemy to, cośmy tam dzisiaj namieszali rano. Co to tam rozdrobnione, ta dynia z tymi skorupkami. Kury to sobie znajdą i będą sobie jeść, ale mam również dla kur dwie cukinie. To teraz chodźmy razem.
Dobrze, to zabierzamy jedzenie. Mam nadzieję, że jedną ręką jakoś to zaniosę. O, może bez cukinii, bo z cukinią to jest za ciężkie. Szczególnie, że ta podstawa jest plastikowa i się za bardzo nie chce nieść. I nosimy moim kurkom jedzonko. Zaniesiemy im dynię. Zaglądają ciekawie, co to jest. I jedzą. No może nie będą się rzucać, szczególnie, że tą dynię mają praktycznie na okrągło, ale znika ta dynia, słuchajcie. Tak czy siak przyjdziemy wieczorem, będzie już tej dyni naprawdę niezbyt dużo. Dobrze, to idziemy jeszcze teraz po cukinię. Idziemy jeszcze po tą cukinię. Wystawimy tutaj cukinię. Jedną tu. Też się zastanawiają, jeść, nie jeść. Ale opcja jest. I drugą zostawimy tutaj. Może jednak kaczki się skuszą, a jak nie, to kury mają tutaj dostęp, więc spokojnie będą tutaj mogły również jeść. I co jeszcze tutaj ciekawego? O, wiem co. Jeszcze dolejemy, bo nam zostało trochę wody w podlewaczce, więc dolejemy tutaj do tej miski. To jest taka miska od psa, ale gęsi i kaczki bardzo tą miskę lubią. Może dlatego, że jest dosyć nisko, nie wiem. Podlewaczka sobie zostanie. I jeszcze wiem co, musimy jeszcze zanieść jedzenie dla gęsi na zewnątrz, żeby one miały szansę również zjeść. Kiedy zamknę drzwi, o tak jak tu, zobaczcie, drzwi zamykamy. Tu jest otwarta klapka, ale gęsi niezbyt chętnie chcą tam chodzić, więc zostawiam im opcję tutaj na zewnątrz. Ale tutaj sobie jeszcze przypomniałam, że mam jedzenie dla kaczek. Nie mam pewności, czy zjedzą to kaczki. I jest to po prostu micha od psów, której one nie chciały. Myślę, że kury tutaj to zjedzą bardzo chętnie. Jak widać, kaczki również. Więc psy pogardziły, ale ptaki uwielbiają, słuchajcie. Jak widać, to naprawdę cieszy się wielkim powodzeniem. Dobrze, a teraz jeszcze pójdziemy, słuchajcie, Na zewnątrz, na wybieg. Sprawdzimy, czy kury w ogóle wychodzą na zewnątrz, bo mam dla nich jeszcze tutaj brukselkę. Jeżeli wychodzą na zewnątrz, to zostawię im na zewnątrz, a jeżeli nie wychodzą na zewnątrz, to po prostu zamkniemy drzwiczki, żeby się tam nie mroziło i zostawimy im brukselkę w środku. Tutaj będzie trochę pod słońce. No ale słuchajcie, tak jak widzę, to kury się dzisiaj nie pofatygowały. Niestety, ale nie ma w ogóle żadnych śladów, więc zamykamy drzwiczki. Drzwiczki się zamkną, nie ma sensu, żeby się tam chłodziło, one i tak nie wyjdą. Musiałabym tutaj ten wybieg odśnieżyć. Niestety wczoraj był taki mocny wiatr i taki drobny ten śnieg, że przedarł się nawet przez moje zasłony. A do tego przedarł się również przez mój dach i również na strychu mam trochę przypruszony śniegiem. Ale trudno, w takim razie nie ma kurek na zewnątrz, to zanosimy te brokuły, nie brokuły, tylko brukselkę, zanosimy do środka. A jak widać tutaj już miseczka w połowie zjedzona, to rzucimy jeszcze kurkom teraz brukselkę. I wiem co jeszcze. I jeszcze mamy dla kurek, słuchajcie, suszoną koniczynkę. Też niech sobie tutaj wyjedzą, co mają ochotę. Reszta będzie służyła za ściółkę. Także kurki obsłużone, jedzenie mają, wodę mają, ziarna tyle wystarczy, niech wyjedzą wszystko, co zostało rozsypane. I przyjdziemy do nich dopiero gdzieś koło 14, żeby zorganizować tutaj już wieczorne spanie, wieczorne jedzenie, świeżą wodę, pozbierać jajka. To na tyle. No i dobrze, kochani, będziemy pomalutku dzisiaj kończyć ten dzień z kurami, kaczkami i gęsiami. Nakarmimy kurki, tu zobaczcie, dynia zniknęła, wyjedzone też pestki z cukinii. Już wodę zdążyłam przed chwilą wymienić, żeby już nie przedłużać tego filmu. I tutaj wysypałam kureczkom. Kaczki właściwie też już są ogarnięte. Wszystko już z tymi kaczuszkami jest tak jak trzeba.
Więc tutaj już jedzonko jeszcze jest, jest już woda, więc tu już właściwie niczego nam więcej nie trzeba, ale brakuje nam tu jeszcze gęsi, bo słuchajcie, to jeszcze nie jest pora na chowanie gęsi. Na dworze jest jeszcze jasno i gęsiom ani w głowie wracać już z powrotem do kacznika. Więc na ten etap opieki bezpośredniej kończę temat, natomiast jeszcze tutaj będę musiała wrócić, żeby po prostu tutaj kaczki zamknąć, ponieważ zostawimy tutaj jeszcze otwartą klapkę, gdyby któreś jeszcze chciało wyjść, to może sobie też jeszcze wyjść i przyjdziemy tutaj gdzieś za godzinkę, gdzieś koło 5, żeby tutaj już ostatecznie zamknąć kaczki i gęsi na noc. To do widzenia. To na ten moment tyle. Do domu. Idziemy do domku. Gąski schowane. Zamykamy klapkę. Teraz mogę coś powiedzieć, nie jestem przekrzyczana. I to już koniec, słuchajcie, dzisiejszego dnia z kaczkami, gęsiami i kurami. Teraz mogę się zająć już swoimi sprawami. Tutaj jeszcze przez okienko możemy na nie popatrzeć. One tam już pomalutku będą szykować się do snu, jeszcze sobie pojedzą, popiją. Oczywiście zanim wyjdę, to jeszcze zawsze sprawdzam, czy wszystkie kaczki są już na miejscu. Liczę je, bo zdarza się, że niektóraś tam wyjdzie, siedzi sobie gdzieś tam na tarasie, a nie zauważa, a nie chciałabym, żeby nocowała poza kacznikiem. Więc wszyscy już są w domu, światło się tutaj też zagasi za jakiś czas, więc do widzenia. Jeżeli podobał Wam się odcinek, dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie i jeszcze raz do widzenia albo dobranoc.